Cześć wszystkim! Dzisiaj przychodzę do Was z krótką praktyką skupiającą się głównie na szyi, spiętych barkach i ramionach. Zaczniemy sobie od klęku podpartego. Ułożymy nasze dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Z wdechem opuścimy klatkę piersiową, spojrzymy do góry, z wydechem zaokrąglamy, patrzymy między nogi. Z wdechem jeszcze raz patrzymy do góry, puszczamy luźno brzuch. Z wydechem zaokrąglamy się mocno, wkładamy głowę między ramiona. Z wdechem do góry i z wydechem zaokrąglamy się mocno. Na samym końcu spinamy brzuch. Przejdziemy z kolejnym wdechem do pozycji neutralnej. Przełożymy naszą prawą dłoń bliżej środka maty i z kolejnym wdechem lewa ręka idzie do góry. Otwieramy się do sufitu. Jeśli jesteśmy w stanie, zakręcamy tą dłoń, kładziemy ją sobie na plecach, może zahaczymy nawet dłonią o nasze prawe udo. I teraz delikatnie opadamy sobie prawym uchem w stronę prawego barku. I mocne rozciągnięcie w lewej stronie szyi. Zostajemy i oddychamy. Jeśli czujecie jakikolwiek dyskomfort w szyi, to zostańcie głową na wprost. Jeśli jest w porządku, to zostajemy jeszcze na spokojny wdech i z wydechem powolutku puścimy szyję, wrócimy lewą ręką po kole na matę. Teraz lewa dłoń, przełożymy ją na środek maty. Z wdechem prawa ręka otwiera się do góry i ponownie, jeśli możemy, kładziemy ją na plecach bądź próbujemy złapać się dłonią za udo. Bierzemy wdech i z wydechem. Jeśli na tamtą stronę było w porządku, to na tą też powinno być. Przechylamy lewe ucho do lewego barku. Spokojny wdech, spokojny wydech. Bierzemy sobie ostatni wdech w pozycji i z kolejnym wydechem powoli puszczamy szyję, wracamy dłonią do góry i po kole odkładamy ją na matę. Tak jak do pozycji dziecka, złączymy sobie duże palce u stóp, ale tym razem kolana połączymy razem, odłożymy biodra na pięty i odłożymy czoło na matę. Pozwolimy naszym ramionom luźno zwisać w stronę ziemi. Pamiętamy o głębokim wdechu do brzucha, spokojnym wydechu.
Wyciszymy się jeszcze chwilę. Pamiętamy cały czas oddech. Głęboko, powoli wdech. Spokojny, luźny wydech. Powolutku podnosimy się do góry, położymy dłonie przed sobą, uniesiemy głowę. Tym razem rozszerzymy kolana tak jak do pozycji dziecka. Z wdechem prawa dłoń pójdzie do sufitu, z wydechem zakręcimy ją pod lewym barkiem, przepleciemy do takiego skrętu. Tutaj ważne, żebyśmy mieli luźno odłożoną głowę. Bark nie musi leżeć na podłodze, ale jeżeli jesteśmy w stanie go położyć, to kładziemy jak najbardziej. Cały czas myślimy o pogłębianiu oddechu. Lewa dłoń może leżeć na ziemi lub tak jak moja tutaj na palcach, wtedy jeszcze głębiej leżymy w pozycji. Bierzemy wdech i z wydechem będziemy powoli się odkręcać. I to samo na drugą stronę, z wdechem lewa ręka unosi się do góry, z wydechem ją przeplatamy pod prawą, odkładamy głowę na ziemię. Tutaj intensywnie rozciąga nam się cały bark. Ponownie prawa dłoń może albo cała leżeć na macie, na ziemi, albo przenosimy ciężar ciała na palce. Tym sposobem jeszcze bardziej skręcając się w lewą stronę. Oddychamy. I bierzemy ostatni wdech w pozycji z kolejnym wydechem. Powoli odkręcamy się, wychodzimy do góry. Z wdechem wyciągamy dłonie przed siebie, z wydechem odkładamy czoło na matę. Przejdziemy na moment do pozycji dziecka. Z kolejnym wdechem uniesiemy biodra do góry, podwiniemy palce stóp i z wydechem wypuścimy biodra do sufitu. Przejdziemy do pozycji psa z głową w dół. Jesteśmy w psie i możemy troszeczkę pouginać nogi w kolanach, naprzemiennie lewe, prawe kolano uginamy, tak jak czujemy. I powolutku przejdziemy sobie stopami mniej więcej na środek naszej maty. Dłonie dołączą do stóp. I przez chwilę zostajemy w takim luźnym skłonie, puszczamy ręce, rozluźniamy szyję, barki. Cały ciężar tułowia idzie do dołu. My pogłębiamy cały czas wdech, uspokajamy wydech.
I zostając w skłonie, zapleciemy sobie teraz nasze dłonie za plecami. Wyprostujemy ręce w łokciach i spróbujemy przenieść całe nasze ręce jak najbardziej za głowę. Zostajemy w skłonie, możemy delikatnie ugiąć nogi w kolanach, możemy zostać na prostych i ciężar ciała przechylamy do przodu. Cały czas jednak podeszwy stóp, całe stopy wbite w ziemię. Oddychamy i teraz bierzemy wdech i z wydechem ugniemy lewe kolano, prawe doprostujemy i nasze dłonie przechylą się do lewej strony. Intensywniej tutaj teraz rozciągamy prawy bark. Bierzemy wdech i z wydechem wracamy do centrum. Kolejny wdech i spokojnie na wydechu prosta lewa noga, prawa się ugina, dłonie przechylają się w prawo. Spokojnie oddychamy. Bierzemy wdech i z wydechem powolutku wracamy do centrum. Obydwie nogi proste lub lekko ugięte. I powoli teraz uginamy lekko nogi w kolanach i wychodzimy powoli do góry, na samym końcu głowa. I z kolejnym wdechem nasze złączone dłonie ciągną nas do tyłu, otwieramy klatkę, puszczamy głowę luźno do tyłu. Z wydechem wracamy głową już do centrum, puszczamy dłonie, kolejny wdech. Ręce ciągną się do góry, z wydechem schodzimy do skłonu. Zostajemy na jeden oddech w skłonie. I teraz położymy przed sobą dłonie, tak żeby przejść do pozycji deski. Zostajemy w niej na moment, bierzemy wdech i z wydechem powoli odkładamy kolana na matę. Przejdziemy sobie teraz do osiadu. Możemy przyjąć jakąkolwiek siedzącą pozycję, która jest dla nas wygodna. Możemy wziąć jakąś poduszkę. W moim przypadku będzie to klocek do jogi. Jak już przyjmiemy pozycję siedzącą, ugruntowujemy się. Czujemy, jak nasze kości pośladkowe wbijają się w to, na czym siedzimy. Czujemy ciężar ciała. Z wdechem w tej pozycji siedzącej otwieramy klatkę, patrzymy do góry, wyciągamy się. Z wydechem zaokrąglamy plecy, jak w pozycji kota, broda do mostka.
I teraz prawa dłoń położy się na ziemi, natomiast lewą położymy na boku głowy, przekręcimy lewe ucho do lewego barku. Zostajemy w takim rozciągnięciu na trzy głębokie oddechy. Spokojnie, miarowo. Spokojny wdech. Czujemy, jak ciągnie tam się wszystko. Z wydechem puszczamy to napięcie. Przechylamy głowę do lewej strony. Lewa dłoń ląduje bardziej z tyłu głowy i naciągamy tył szyi. Zostajemy na trzy głębokie wdechy i wydechy. Prawa dłoń cały czas aktywnie ciągnie się w stronę podłogi. I jeszcze na moment wracamy do tej pierwszej pozycji, w której trzymamy sobie głowę z boku i kręcimy naszą prawą ręką koła do przodu. Kilka kółek i zmieniamy stronę, kręcimy do tyłu. Stajemy w miejscu, bierzemy wdech i spokojnie, bardzo powoli z wydechem wracamy głową do centrum. Przejdziemy sobie od razu do drugiej strony. Lewa ręka ciągnie się ku ziemi, prawa dłoń położona na boku głowy. Naciągamy bok szyi i spokojnie, miarowo bierzemy wdech i wydech. Ostatni oddech, wdech i z wydechem przekręcamy głowę do lewej strony. Prawa dłoń znajduje się teraz z tyłu głowy. Rozciągamy tył szyi. I tu ponownie trzy głębokie oddechy. I wracamy do tej pierwszej pozycji, dłoń na boku głowy i ponownie kręcimy kółeczka do przodu lewą dłonią. Mogą być większe, mniejsze, tak jak czujecie. I zmieniamy stronę, kręcimy kółka do tyłu.
Dłoń już staje w miejscu, bierzemy wdech i z wydechem powolutku wracamy głową do centrum. Teraz duże, szerokie koła barkami. Z wdechem góra i do tyłu, z wydechem do dołu i do przodu. I w drugą stronę z wdechem do tyłu i do góry, z wydechem do przodu i do dołu. Z kolejnym wdechem unieśmy dłonie do góry, złączmy je tym razem, z wydechem opuszczamy je do dołu i dziękujemy sobie za tę krótką, ale mam nadzieję bardzo przyjemną praktykę. Dzięki Wam.